To jest z kolei pan młody, e, który e, niczym Superman e, cały czas chodził w tym swoim codziennym ubranku, a nagle potem pyk i był już w garniturze, nawet nie zdążyłem zauważyć, kiedy się przebrał. Wydarzyło się to dosłownie w ułamku sekund, no ale udało mi się złapać właśnie moment, kiedy kwiatek w butonierce lądował, więc tym susem z budki telefonicznej, w której pan młody się przebrał. Wanda właśnie podczas malowania przeżywała no, taki wachlarz emocji, że, że tylko było trzeba łapać. To są właśnie te emocje, o których mówiłem. Strasznie mi się podoba tutaj ta, ta, ta czarna obróbka. Ja w ogóle lubię wysokie kontrasty, lubię mm, troszeczkę pod, podciągnąć biele też do góry, tak żeby, żeby no, te kontrasty były jeszcze bardziej wyraziste. No jedno zdjęcie, które sobie wypatrzyłem, to właśnie, właśnie ten kieliszek. Bardzo mi się podobało ten zestawienie tego koloru w kieliszku i sukienki osoby tańczącej. Dodatkowo ta, ta stopa bosa i, i buty leżące na pierwszym planie. Spędziłem, łapiąc ten kadr, <laughs> przesadzę pięć minut, ale no i jed, chyba ostatnie zdjęcie z tego cyklu to jest no, balon <laughs> na, na drutach wysokiego napięcia. To jest jedna z takich rzeczy, które strasznie lubię, czyli sobie obejść te, te, ten obszar, jeżeli jest jakiś luźniejszy moment i poszukać jakichś takich małych detali, które mi uzupełnią historię, i to, to był jeden z nich.